Dzisiaj z pełnym przekonaniem mogę zapewnić mieszkańców, że ten sprzęt, który dzisiaj Państwo tu widzicie, jeżeli nastąpi czy mały, czy duży opad śniegu, ten sprzęt wyjedzie w miasto.
Wodociągi Jaworzno przejmują odpowiedzialność nad odśnieżaniem dróg. To kolejny krok, aby miasto przestało być zależne od prywatnych firm.
Dzisiaj zaczynamy nową usługę. Za kilka dni, bo dokładnie pierwszego listopada, zaczynamy nową usługę, która została powierzona do nas przez prezydenta miasta, czyli w skrócie mówiąc akcja zima i akcja lato.
Podczas konferencji zaprezentowano nowoczesny i ekologiczny tabor przygotowany do akcji zima.
Mamy pługoposypywarki, mamy ciągniki, yy, mamy różnego rodzaju drobne sprzęty, które są potrzebne do realizacji i akcji zima, i akcji lato.
Dyrektorem działu oczyszczania miasta Jaworzna został Zbigniew Krepel.
Co najważniejsze, również mamy pracowników, czyli organizacyjnie jesteśmy też do tego przygotowani. To kolejnych czterdzieści dwie osoby znajdą pracę, co też jest bardzo istotne, na stanowiskach mistrza, dyspozytora, pracowników oczyszczania miasta.
Wodociągi Jaworzno są przygotowane do odśnieżania. Jednak, jak podkreślił prezes Józef Natonek, w sytuacji, w której opady śniegu będą intensywne, w pierwszej kolejności odśnieżane będą główne ulice miasta.
Najpierw zaczniemy od dróg pierwszej kategorii, tam gdzie jeździ autobus, tam gdzie musi być przejezdność y, komunikacji na przykład miejskiej. W kolejnym y, oczywiście czasie dotrzemy do mniejszych uliczek czy bądź w ościennych dzielnicach naszego miasta. Także proszę tu również mieszkańców o wyrozumiałość, że takie sytuacje mogą być, ale jeszcze raz to powiem, że zapewniam, że cały sprzęt wyjedzie na miasto.
Obecny na konferencji prezydent miasta Paweł Silbert powiedział, że Jaworzno wytacza nowe szlaki w Polsce i będzie przykładem dla innych miast. Akcja Zima rozpocznie się już z początkiem listopada. Latem natomiast wodociągi będą zajmować się utrzymaniem zieleni. Mamy nadzieję, że zima nie zaskoczy wodociągi, a zmiana wpłynie pozytywnie na nasze miasto.